Ja cześć, siemano, dzisiaj znajdujemy się na serwerze minestar kropka p l. Ja jest, jestem wyposażony w miecz czterdzieści pięć i set czterdzieści cztery i będziemy próbować złapać jak najwięcej graczy. Raczej będę próbował celować w strefę bez elit, bo na miedzie to tam ciężko kogoś zabić, tutaj będzie łatwiej, tu już mamy pierwszych przeciwników. O kurde, ten to ma trzy miecze wyżej ode mnie, to lecimy na drugi zobaczyć, czy tam może będzie łatwiej. Niekoniecznie łatwiej, ale też ktoś jest. Biorę te usuwacze. Będzie łatwiej, biorę go do środka. I lecimy. Może się uda, powinno się udać. Byleby nie uciekł. Tutaj już powinno się udać raczej. Czemu ja mu nic nie zadaję? Martwi mnie to. Ale może dlatego, że nie trafiam. Idzie ktoś. Już go tu muruję.
Ej, no co? Ej, no w trapie to tak nie, nie po bożemu.
Weź tego chłopie nie niszcz! No nie, no nie da się. Jak on ma mi go niszczyć?
Ale tak w trapie zrobiłeś to nie po bożemu trochę.
Zapomniałem tego voice chata włączyć, ale w sumie to może zostać. Ja go załybuję, może będzie mi łatwiej, a nie się tak będę z nim bawił. Czy może trafię, a może nie trafię? Dobra. A jakby z nim kratkę zrobić? To też nie jest głupi pomysł. No bo wbija się jakiś trzeci, we wywalaj stąd, chłopy. Dobra, wybijam tego. Siłkę żłopnę i zobaczymy co dalej. To ty jesteś ze mną czy z nim? To zamuruję nas, żeby nie uciekł.
Nie wiem, neutralnie. No, Bij, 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 bij.
O cholera, jaki miecz wszedł. O, to jest po mnie.
Bij, zabij go, ja muruję ci, dobra?
Ale ty jesteś wieśniorem, nie? Uciekam stąd, gdzie będę z takim, co ledwo wyrabiam od niego. Dobra, lecę gdzieś do przodu zobaczyć, bo tutaj nie ma co, nie ma co. Siłkę mam, w sumie to nie piję kolejnej. Stać. Dobra. Wraca? Niby ta, niby nie. Gdzieś tam szybuje, ale to tu lecą raczej. Niech do się... O, to mi się podoba. I to bardzo nawet. Dobra, klatę sobie założę. No i już idzie i niszczy to wszystko. Niech się zdecydują, czy idą walczyć, czy nie idą. Nie no, tu jest trapik fajnie zbudowany. Jest! Pali, pali, palić zaczyna. Zna-, o, zaczyna się panika.
Już ma dwa totemy tylko. On będzie, on jest gotowy na śmierć chyba. Przygotowywuje się już. Nie wyrabia, nie wyrabia. No i nagle zaczął wyrabiać. A jakby tak za nim gdzieś polecieć? Nawet nie wiem, gdzie on poleciał. Bo widzowie, plan jest taki, że tutaj mamy gracza, który trapuje tu ludzi, on ma miecz czterdzieści osiem. A my tutaj tylko wpychamy knokami go do środka. Ja tutaj z tym koleżką. I zobaczymy, czy ktoś, kogoś się uda tam wepchać. Zobaczymy, czekamy na razie, aż ktoś przyleci. Powinno się to udać. Ktoś tam wpadł? Ma, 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 gościa! Rozmurowywanie. Kurwa! On chyba nie szczaił, że to jestem ja. Ja to zacząłem niszczyć jakby. Nie wiem, czy oni się tam nie bronią. Uratowali się, nie zdążyłem.
Żyj, Kaszpe!
Kurde, no tam jest naprawdę ciężko, ciężko. Skakiwać tam? Normalnie tu lecę. Co ja użyłem?
Ja mu nic nie zadaję dosłownie.
Tego trapa bym odnowił. Czemu by nie? Zamurujcie mi to. Pani wyrabia. W końcu coś.
Pomóc?
Weź bij, ty masz lepszy miecz, ja muruję. Te tablice jeszcze on tu jakoś robił. Crafting zbudował? Ta. Craftingówę tu zawalić. To by było mocne też. Kurwa, to jest lepszy miecz ode mnie. Jestem głupi? Jak ja nie wyrabiam od niego nawet. Ja pierdzielę. O dobra, mi ktoś wykopał.
Jednak nie jem. Nie zachowałam.
Miecz Horusa jest! Udało się coś zabić na tym odcinku. Tu coś więcej leży? Nie. W końcu, dobra! Miecz czterdzieści cztery to jest całkiem dobry miecz. I jakie spodnie. Elytra lepsza od mojej, także zakładam tą lepszą. Tu się jeszcze coś dzieje, ale to idę najpierw tam to schować. Miecz... Nie, no klasa! Ta akcja to była mistrzostwo, widzowie, dobra. Pakuj, tu jeszcze była taka szybka totalnie akcja. Pach, pach. To ten miecz Horusa może w sumie iść dla was na losowanie. Zostawiajcie komentarz i łapkę w górę. I w następnym odcinku spośród wszystkich komentarzy wylosuję jedną osobę, która otrzyma ten mieczyk. O! Mam! Udało się, tylko coś mnie od pleców jeszcze gryzie. A to zwykły miecz.
Hmm, ma jednak tego usuwacza. Też kolejny, plus dziewiętnaście, dobra. Miecz tu jego leży. Idź. Gdzieś tu leży, ale wątpię, żeby to był jakiś dobry. Elytrany ten, co ma movement, to zmienia tej... O, ten bez bani. Zaraz będzie, zielony. Już, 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 ile kobłębów wokół niego. Wszystko leci od razu. Dobra, ja tą banię mu wybijam. No, padaj szybciej. Że ten kask mu wytrzymuje. Pach, pach, pach. Źle, bo ja też jestem teraz zamurowany. Patrzyma mu się dalej ten hełm. No i nikt go nie załebował i sobie uciekł. Pa, znowu. I pada! Miecz Totcha na plus, kolejny. Ale ładnie leci dzisiaj. No, kończymy na dzisiaj. To by było na tyle. Bo już nic więcej się nie uda złapać. Musiałbym odkupić kobłęby. Dobra. Także zostawcie łapeczki w górę i komentarze, aby wygrać miecz, który udało nam się zdobyć czterdzieści cztery. I dziękuję za oglądanie. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trzymajcie się, do zobaczenia. Siemano.